Siemano widzowie, w tym odcinku dzisiaj będziemy... Gdzie mam jedzenie? Dobra, muszę psa nakarmić. Tu go nie ma? Pewnie z piwnicy. Ej, gdzie jest mój... Nie! Mojego psa nie ma! Co to się... O, zbudowaliśmy coś tak... Halo? Julek, mojego psa nie ma i... Coś strasznego się stało.
Świni też nie. Idziemy tam. Ała. Magda.
Julek.
Walnąłem się w drzwi.
Julek. To jest nasz koniec.
O.
Julek, to jest nasz koniec!
Nie da się tego. Czemu tego nie możemy też...
Julek, to jest nasz koniec! Nie ogar...
To się papieru.
Nie ogarniasz, to jest nasz koniec!
Jest koniec.
Naprawdę. Widziałam tam Herobrine'a.
Nie kłam. Ej! Dobra, idziemy tam.
Julek, weź łódkę!
Nie, nie, nie.
Ja se, ja se biorę.
Y. Ja idę.
Dobra, lecimy, wracamy do zamku, bo obiecaliśmy widzom. Dobra, mamy tam iść, tam gdzie wcześniej, chyba wiesz.
Kurde, tylko nie jesteśmy przygotowani na jakiś atak owiec.
Dobra, przeżyjemy.
Co nie?
Ale naprawdę, Julek, to, to się robi coraz bardziej źle.
Mamy coraz mniej czasu.
No.
Ej, ej. Ej, teraz sobie przypomniałem.
Co?
My mieliśmy szukać z drugiej części kartki z legendy.
W sumie po co mamy też szukać tej kartki, jeśli...
Bo tam będzie napisane, jak pokonać Herobrine'a.
No ale ta kartka jest w świecie Herobrine'a. Co ty chcesz tam wracać?
Wiesz co, nie, chyba nie. Ej, gdzie ty? Poczekaj na mnie. No chyba nie mamy wyboru.
Nie wiem. Ja bym tam nie wracał, Julek. Ja bym walił już tą kartkę. To jest kartka normalna. Czemu ja mam kowadło ze sobą?
Ale przynajmniej, przynajmniej wtedy trochę się coś dowiedzieliśmy.
Co?
Co to jest?
O nie, Julek! Julek!
Co to jest?
Julek.
Nie! O!
Chodź do mnie.
Próbuję. Tylko nie to gówno. Gdzie ty jesteś?
No tu, no chodź. No co ty robisz? Chodź. I teraz skaczemy.
Jakby...
Dobra, jest, udało się. Dobra, już, dobra, rusza się znacznik. Czyli jesteśmy blisko. O nie!
Musimy,
Nie tam.
musimy chyba tutaj.
Tam. No tam.
O, już to widzę.
Julek! Mi ta mapa zasłania, kurde, nie widzę, co jest. Gdzie ty jesteś?
Ja już, ja już jestem blisko.
Dobra, Julek. Julek, dobra, y, miałem za mało mi miejsca na dysk. Gdzie my się... Po...
Gdzie?
Julek.
Idziemy?
Musimy zdecydować. Oliwierowixer czy Julowixer? Kogo zabijamy?
Nie! No, za te. E, ręce, pęce, w której ręce na kogo wpadło?
Nie no, nie, no, nie możemy wybrać. No nie możemy, no Julek, no. Nie, Julek, czekaj. On nas wtedy dorwie, a pamiętasz, jeśli twoja świnia zginie, to ona się tam pojawia, wiesz, w którym miejscu.
A, no tak.
<laughs> Jak to wyglądało? Po, y, powtarz świnia, błaga byś nie. A, no tak. <laughs> Dobra, czyli... Nie! Czemu on na ciebie skacze? Zjedz se, piesku. A masz... No Julek! Co się dzieje? A masz temu... Z... Daj mi te, daj mi to. Daj mi te y, radia. O, wszystkie, no, daj.
Julek, nie mamy...
Ja uciekam stąd!
Czekaj chwilę. Ja, ja wiem, jak to możemy zrobić. Bo on będzie tego chciał. Y, zrobię coś, ale od razu uciekajmy, dobra?
Dobra.
Bo wtedy odpalimy mechanizm. Piesku, czekaj, ja wezmę psa. Dobra. I u, uwaga, uciekamy. Trzy, dwa... Piesku, czekaj chwilę. Trzy, dwa, jeden. Uciekaj, Julek! Uciekaj! Dobra, on pójdzie, szybko biegnij, Julek! No biegnij! Szybko wra- uciekaj! Uciekaj, Julek! Biegnij! Julek!
Nie, nie!
Wybuchnie wszystko! Biegnij! Julek! No jest, jestem! Julek, co się stało?
Co się stało? Herobrine się patrzy!
Ej, mój pies!
I tam jest Herobrine!
Ej, on tu biegnie! Uciekaj! Uciekaj! Julek! A Julek! Mój pies! Dobra, widzowie, zostaliśmy sami! Julka przejęło! On jest mojej... Ja to jest drzwi! Nie, on tam biegnie! Pomocy! Julek! Zostaw mnie! To nie... On nie jest Julkiem, on nie jest Julkiem! On nie jest Julkiem! Nie! Nie! Owca jeszcze! Wie... Ja ciągle ucieka... Ej, Julek?
Co?
Jesteś nagle normalny.
Co ja tu robię?
Otworzy... Otworzyło się. Ta muzyka jest przeklęta!
Ja jedynie co pamiętam, to że Herobrine mnie zaatakował.
Ta muzyka jest przeklęta, ta muzyka jest przeklęta, ta muzyka jest przeklęta. Dawaj mi psa. Mój piesku, chodź. Wracamy tam, zbieramy te płyty i musimy coś z nimi wymyśleć.
Jedynie co pamiętam, to jak Herobrine mnie zaatakował.
Czekaj, weźmy te, ale tego mamy nie puszczać.
Pamiętasz?
W skrzyni są cztery i tam będą cztery jeszcze. Nie, Julek!
Przez przypadek puściłem.
Jezus Maria. Ty, coś czuję, Julek. Julek. Co jest grane? Ej, Julek, ja tego nie robiłem! No uciekaj, bo znowu wybuchnie. Nie słuchaj tego! Nie słuchaj! Nie słuchaj, Julek! No, no Julek, widzisz, co mi się dzieje z ekranem? O kur...
Nie.
Julek!
Uciekaj! Zatkaj te... Cho, chodź tutaj do mnie! Musimy zatkać uszy. Przyjdź tu. Zamknę nas. Julek! Dobra, pies to prze, przeżyje. Julek, zatkaj uszy i kucaj. Zatkaj uszy i kucaj. Julek! Budzę cię z tego. E, Julek, musimy przeżyć. Aż się skończy to. Julek, przeżyj to. Kurwa, tam musimy się dostać. Tam mamy dom. Julek, przeżyj! Nie słuchaj tego. Julek, słyszysz mnie? Nie słuchaj tego. Koniec.
Ej, ja prawie zostałem... Ja prawie zamieniłem się teraz w Herobrine'a.
Czemu mój pies cię... Chodź. Dam...
A, bo ja cię atakowałem.
Chodź. No nie! Piesku. Daj mu jeść.
Nie mogę.
A nie, dobra, już się... Zostaw go, pies. Chodź. Odejdź. No musisz być daleko. No odejdź. No i już. No zostaw go! O, no. O nie, już. No idź. No Julek!
Gdzie mam iść?
No czemu ty już uderzyłeś mojego psa?
Nie uderzyłam go.
No uderzyłeś!
Nie.
Chodź, piesku. No idź prosto.
Jakie prosto.
No, a, a co chcesz? No wracamy chyba na Oliwierowice. Co nie?
Co jest? Co jest grane?
Coś się baguje, zauważyłeś?
No. I to tak mega się baguje. Od kiedy muzyka się skończyła chyba.
Dobra, Julek, idź! Jezu, a nie się bijesz.
Gdzie ty jesteś?
Mogłeś za mną iść. No, chyba znasz drogę na Oliwierowice.
Znam.
Co?
Znam.
No to... Ej, twoja... Ej, świnia! Opętana.
To jest moja świnia chyba.
Dawaj ją, pies! Mój pies ją zabił.
No dobry, dam mu jedzenie.
Czemu ty os... No... Nie. E.
A,
Zabiję cię.
a co? No ała!
Chcę coś sprawdzić. Ty... O, dobrze, piesku.
No czemu? Co ja ci zrobiłam?
Psa mi ukradłeś. Chodź. Do góry.
Ale ja go karmiłem tylko do jasnej. No widzisz?
No idź! No Julek, mówię ci, idź.
Cicho.
No to mój pies cię zabije, no nie moja wina.
Ja tylko go karmiłem do jasnej, ciasnej. Y. Nie rozumiesz, ja tylko go karmiłem i już. Ale jest do mnie pretensje. Dziwny jesteś, typie.
Ja dziwny? Ty mi psa chciałeś ukraść.
Nie chciał, nie da się w Minecrafcie zakupić.
Da się!
Nie.
Tak!
No nie da się.
Da się go przyzwa- y, przywaszczyć, czy jak to się tam mówi. Aby był twój.
Nie. Nie da się.
Da się tak. Da się!
Nie. Nie. Może ty.
Widzowie, napi- widzowie napiszcie, kto ma rację.
Dobra, tak. W Google, w, w Minecraft.
Nie, widzowie, nie, widzowie sprawdzą. Widzowie spra- Widzowie sprawdzą.
Zamknij się.
Aha, i zamknij się, jak ciebie tutaj...
Minecraft.
Mogłem ciebie zostawić. Widzowie, wywalamy Julkowskiego czy nie? Wpiszcie w komentarzach.
Za co?
Nie no, żartuję.
Ale w Minecrafcie... No i znów się... No ale w Minecrafcie no serio nie da się zabrać kogoś psa. Ja go tylko karmiłem, rozumiesz to?
Ale...
Ale co?
Ale da się go przywłaszczyć.
Nie da się!
Da.
Nie!
Tak.
Skąd to kurwa wiesz? Niby.
Powiedziałeś do mnie Q A?
Powiedziałem kura. Więc coś się zadziało. Ej, no czemu mnie naśladujesz?
Ja, ja jak się daje psu mięso, to nie da się go wtedy przywłaszczyć. A ja nie miałem kości, a więc
To czemu się do ciebie tepa?
nie typa się do mnie.
Dobra. Nie wiem, raz się do ciebie tepnął.
Nie typa do siebie.
Idę spać.
Ja idę do siebie.
Ok.
A ja ciebie nie, chcę, nie oswoiłem się.
W ogóle gdzie jest twoja świnia? Ta twoja świnia ciągle znika i się pojawia.
Nie wiem, stary. A!
Co się stało z, Ju- z Julkiem? Halo, Julek? Julek? Wiem, muszę go zabić, aby był normalny. Dawaj go, pies! Nie! Pie pies! Pies. Dobra. <laughs> Został zabity przez Oliwierowixer. No czemu bijesz mojego psa? Chory jesteś! No piesku! Dawaj go. No nie bij mojego psa! Dobrze, piesku. Musimy go, piesku, uratować. Dobra, ty tutaj zostań, a ja wiem, co mogę zrobić. Zrobię tak. Trzy! To spotka, która go uratuje. Trzy, dwa, jeden.
Ze mną.
Piesku, nie wiem, czy to zadziałało dobrze. Julek! Muszę cię, muszę go zabić, aby to zniknęło. Co się ci... Ej, są lagi. Są bardzo lagi.
Nie, w sensie tak, są.
Herobrine jeszcze tu stoi. Widzowie, wy to widzicie, co się dzieje. Mój pies lata. Mój pies lata!
Wyjdź z gry i wejdź.
Wywaliła mnie z serwera.
Ty. Słyszysz to?
Nie.
Ty już nie. No znowu. Co ty mojego psa uderzyłeś?
Nie! Ja dopiero wszedłem na serwer!
Ty mojego psa uderzyłeś? A, a, a!
Ja wszedłem na serwer!
Aha. Oliwierowix ser. Nie bij go. Poczekaj.
Co?
<coughs> Julek. To jest mapa do skarbca.
Mhm.
Ty mogę tak? Mogę, dobra. Julek, chodź, musimy coś z tym zrobić, aby tego... Chodź, piesku. Dobra, ten pies będzie się tepać.
Nie wiem, nie wiem, twój pies jest mądrzejszy od mojej debilnej świni.
<laughs> O, na łóżku se usiadł.
O.
Dobra. Zróbmy tak, chodź. Zróbmy coś... Herobrine, słuchaj, bo y, Julkowskiego świnia zniknęła. Patrz, tu masz mapę. My, my, już, my już jesteśmy z kolega. Aaaa! Kopiemy bedrock, ja to walę. Kopię bedrock. Czemu tu nie dział? Nie dział! Co ja mogę poro... Co ty do mnie... Co ty z...
<laughs>
No ty se chyba ze mnie tym razem jaja robisz. Ja przed chwilą ten dom kuźwa naprawiałem. Ja się tak ciężko starałem. Ja... O... Skąd ja mam sześćdziesiąt trzy bloki diamentów?
Co?
Nie wiem skąd, ale... To nawet dobrze wróży. Julek, jesteśmy bogaci.
Czemu?
Julek, masz.
Nas nareszcie madasta bada.
Dobra, teraz tak. Musimy to rozwalić, chodź. Zrób se kilof, Julek.
Bo
No widzę, no jesteśmy bogaci.
nie, nie mam drewna. Ty masz?
W moim domu zrób se. O. No ciebie chyba!
Co to za lagi? O, nie ma.
Herobrine, słyszysz mnie? Zginiesz!
No. Ok.
Ja sobie muszę usiąść. Kręci mi się w głowie. Herobrine! Dobra, już.
A mam drewno?
Nie wiem, czekaj, poszukam. O, mam patyki, trzy. Masz.
No to daj. Akurat na kilo. Mm. A masz? Czekaj, ja kur... Również mogłem zrobić krzykłełkę. Czy mogę zrobić?
Ej, powiedz coś, powiedz coś.
Nie mówię.
Dobra. Bo ja nadal się boję, że ty z... nie będzie ciebie słyszeć albo mnie. Ty, jak se dotykam mikro, to jest jakiś dziwny dźwięk. Dobra, chodź. Hero, Herobrine! Hero, Herobrine to jest gnój.